Siemandero, z tej strony Bulion, no i w tym odcinku chciałbym zaprezentować wam taki mój sposób na dropienie bądź expienie, nawet nie będąc przy komputerze, więc coś w rodzaju takiego legalnego exp bota. Więc tak, co będzie nam potrzebne? Na start będziemy oczywiście potrzebować eliksira słońca, tak jest, to jest niezbędne. Eliksir słońca możemy zdobyć z item shopu lub z tomboli, jeżeli jest taka właśnie loteria. Oraz boja, militara lub właśnie pieczęć szarżującego tygrysa. Znaczy obojętnie jaką pieczęć, po prostu wierzchowiec. Ja tutaj mam akurat właśnie pieczęć szarżującego tygrysa. To jest nieważne jaki wierzchowiec, ważne, żeby dało się z niego bić w taki oto sposób. Dobra, więc to chyba tyle z przedstawienia, co będzie nam potrzebne. No to zapraszam na odcinek. Ok, więc ja ten sposób akurat przedstawię wam na przykładzie tutaj y, łatwego lochu małp. Y, Jak widać, jestem na końcu tego lochu. No i tak, od czego zaczynamy? Oczywiście można sobie tak na początek odpalić skille. Odpalamy eliksir słońca. Zakładamy naszą pieczęć. Ustawiamy spację, non stop ją trzymiemy, trzymiemy, trzymiemy. Musimy grać oczywiście w okienku. Ja polecam osiemset na sześćset, to jest małe okienko, ale idzie się przyzwyczaić do gry. I odklikamy gdzieś, po prostu jak widać tu jest myszka moja, odklikamy ją gdzieś y, poza po prostu ekranem gry. Jak widać, teraz ja już nie trzymam w ogóle spacji, a postać sama dalej bije. I bije, i bije, macha, macha. Jak widać, poczekamy chwileczkę, aż się zrespią te małpy. No i już pewnie większość się domyśliła, o co w tym wszystkim chodzi. Po prostu postać zacznie nam sama bić y, potwory. Oczywiście, jeżeli chodzi o exp, to nawet możemy sobie zostawić tą postać y, tak na noc, no nie? Ale po prostu wtedy nam nie będzie zbierać dropu, jak wiadomo. Y, więc jeżeli chcemy sobie po prostu podropić, właśnie widać, zrespiły się małpy, no to polecam na przykład, nie wiem, y, my możemy robić coś na przeglądarce lub grać w jakąś inną grę, a załóżmy takie okienko sobie będzie gdzieś stało i co jakiś czas będziemy na przykład co pięć minut zaglądać, czy dropuje jakieś medale, czy coś z tych rzeczy. Jak widać, postać ładnie sobie radzi, wybija te małpy ze środka, niestety te przy rogach, jak tam widać dalej, nie przybiegają niestety. No ale wiadomo, z czasem może podbiegną. To w sumie, jak widać, sposób banalny do wykonania tak naprawdę. Jest on, czy jest on opłacalny? No nawet, nawet tak, ponieważ możemy sobie w tej okazji na przykład, nie wiem, pić herbatę, kawę, yy, oglądać jakiś film, a postać po prostu będzie yy, sobie machać non-stop i nam dropić. I tak jak mówiłem, na przykład co pięć minut zaglądamy, czy nie ma jakichś medali.
Jeżeli byśmy chcieli właśnie ten sposób wykonać na jakichś innych lokacjach, na przykład, nie wiem, czarne orki, ezoty, to wtedy byśmy musieli potrzebow-, <laughs> to byśmy potrzebowali jakiejś osoby lurującej, czyli na przykład jakiś ninja z łukiem, po prostu by nam biegał i po prostu lurował na naszą postać moby. Jest sposób? No jest, jak widać. <laughs> Coś w rodzaju takiego można powiedzieć exbota. Oczywiście co do E Q. Najlepiej E Q zrobić takie, żeby za dużo się tego eliksiru nam nie marnowało. Ja tutaj pokażę, jaki mam ekwipunek. No tutaj taka tygrysia dziewiątka, tu coś z P Z-em. Oczywiście nie jest wymagane aż tyle P Z-a. Jak, jak tutaj mam, tu coś, żeby mocniej bić. Tarcza oczywiście, jeżeli chcemy bić w lochu małp, to na pewno przyda nam się N N O, żeby nas po prostu nie omdliły jakoś za bardzo te potwory, żebyśmy nie padali. Tu żelek zwykły taki plus siedem, no i coś do bicia. Polecam Riba, aczkolwiek jeżeli gramy wojem oczywiście to polecam Riba, ponieważ ma większy po prostu zasięg uderzenia, ale F M S też jest spoko. No i co? No i zostawiamy tak sobie postać, moby nam się respią. Co jakiś czas możemy zajrzeć sobie, pozbierać yangi, pozbierać drop. Możemy oczywiście założyć również rękawiczkę do tego. No i zostawić sobie tak wiadomo postać. No jeżeli właśnie chodzi o inne lokacje, no to niestety, ale będzie nam potrzebny lur. Więc dobrze mieć wystarczająco tyle defa, żeby po prostu potwory nam nie robiły za dużo. Na przykład jeżeli chodzi o trudny loch małp, no to można tam sobie stanąć, stanąć gdzieś na schodach i również moby będą się tam jeszcze lepiej, bo nam będą się tam dodatkowo blokować, no i będziemy je szybciej po prostu wybijać je. Więc poczekamy jeszcze sobie do tego ostatniego respa. Myślę, że już chyba wszystko powiedziałem, wszystko przedstawiłem. Jeszcze pokażę wam dokładnie, jak to wszystko wygląda z perspektywy tak monitorów. No to poczekajmy chwilę do tego ostatniego respa i już to wszystko pokazuję. No i tak to właśnie wygląda z perspektywy pełnego ekranu monitora. Jak widać, trzymam spację, trzymam ją nadal, teraz odjeżdżam myszką gdzieś poza okno gry. Odklikuję, nadal trzymam spację, puszczam spację, postać nam sama bije. No i to jest bardzo dobry sposób, jak widać. Wybija nam ładnie wszystkie małpki, nasz wojownik, no i jest elegancko ogólnie. No i tak, teraz załóżmy, chcielibyśmy sobie, no nie odświeżyłem menu, no oczywiście, teraz byśmy chcieli na przykład zobaczyć sobie coś w internecie, na YouTubie, cokolwiek, no to możemy sobie wejść i ta postać nadal nam bije, musicie uwierzyć na słowo. Ona nadal bije, tam sobie wybija, ładnie sobie radzi, lecz kiedy już zminimalizujemy nasze okno z przeglądarką, ona przestaje bić, bo wtedy tak jakby to całe okno staje się po prostu jakby wychodzi na wierzch. Wtedy, kiedy tak odklikamy, ono po prostu jakby jest takim, dostosowuje się do tła, nie jest aktywne, a kiedy, kiedy po prostu minimalizujemy okno, ono znowu jest tak jakby aktywne. Więc no jak widzicie, najlepiej do tej operacji w ogóle mieć dwa monitory, żeby na jednym monitorze mieć po prostu sobie ustawioną grę i taką, takiego dropka. No a na drugim po prostu sobie oglądać jakieś tam filmiki i tak dalej, obojętnie co tam chcecie. Yy, czekajcie. Aha, zawsze, okej. <laughs> Teraz już widać drop, trochę już tych yangów tutaj nadropiło. Ok, przechodzimy na zwykły ekran. No jak widać, sposób jest dobry, ale również w pewnym sensie zawodny. No bo na przykład w takim V dwa będzie nam ciężko go użyć. Tak jak wspominałem, będzie nam potrzebny wtedy jakiś pomocnik w postaci lura. W grocie to nawet by nam to mogło wyjść, byśmy ustawili tak postać sobie w rogu i to by jakoś szło, ale wiadomo, by było ciężko, a teraz zapomniałem włączyć autopoty, już to naprawiam. Dobra, odklikuję, no i jak widać postać dalej sama bije. No więc to już chyba tyle, przedstawiłem wam to, co miałem przedstawić. No chyba ten sposób właśnie będzie najlepszy przy dropieniu medali, no więc mam nadzieję, że wam się przydało to wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się to przydało i spodobało, zostawcie lajka, komentarz, co o tym sądzicie, zasubskrybujcie kanał i wbijajcie również na mojego fanpage'a. Więc to tyle, dzięki za oglądanie, no i na razie, trzymajcie się, cześć!
I am the sexy girl. I like when you fuck me well. You are come back for me, so tell me why don't can't you see? My body, my pussy, my ass and my mouth. Always waiting for your fuck, for your fuck. I am the sexy girl.